Siemano, to ja Marcelo. I właśnie dzisiaj sobie zagramy w Stumble Guys. I w Fish Doma zagramy. Ja już nagrałem Fish Doma, niedługo wrzucę, jak nagram wszystkie filmy. Nagrać jeszcze zagramy sobie w jeden minuty tylko. No i pamiętajcie, że rozdaję zdjęcia. Eee, błąd. Ostatnio, widzowie, nie wrzucałem filmów parę dni, bo je nagrywałem, ale nie wrzucałem. Czasem grałem sam. I właśnie, bo wiecie co, widzowie, bo ja właśnie piosenkę próbowałem, bo ja piosenkę właśnie mam dla was propozycję, ta, ta piosenka będzie się nazywała Marcel Chodź, ale ja nie wiem, czy tam tamta inna piosenka. Siemanero, to ja Marcelo, ja tu biłem, a ty jest Ero, daję z tobą, jest taki fajny. Oj, powiedziałem trochę za dużo, ale tam nieważne, bo nie wiem, czy ta piosenka będzie, ale będzie na pewno piosenka Marcel Chodź, no chodź tam. Marcel, no chodź będzie tytuł. To będzie tak leciało. Ma Marcel idzie, idzie, idzie. Ty to tak idziesz, idziesz, idziesz. A nagle Marcel, no chodź, Marcel, no chodź. Marcel, no chodź. No chodź, Marcel, no chodź, ja tu śpiewam i ty ze mną też śpiewasz. Ewasz, ewasz, ja tu idę sobie, a nagle sieman, a znaczy nie, pomyliłem się, a nagle Marcel, no chodź. Marcel, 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 no chodź. Marcel, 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 no chodź. Widzowie, jak będzie yy, dwadzieścia pięć wyświetleń pod tym filmem, to, to widzowie wła-, właśnie będzie ta piosenka. Jutro. Jutro albo pojutrze będzie ta piosenka, jak widzowie będzie pod tym filmem dwadzieścia pięć wyświetleń. Ja codziennie sprawdzam, ile jest wyświetleń.
No i właśnie. Dobra, widzowie, sobie zagramy Triple Block Dash, czyli w normalnego Block Dasha. No i gramy. Jeszcze tylko trzy osoby odpadną. A ja wygram. A teraz już dwie muszą odpaść. O. Wygram. No jak mówiłem, to wygraliśmy. Tutaj jestem Marceli. Jak chcecie, żebym nagrywał na wersji beta, to piszcie komentarze. Ja udostępnię w komentarzu numer telefonu. O, to jest widzowie Laser Dash. Nie wiedziałem. Cztery osoby już odpadły. Ale my się nigdy nie poddajemy. Wygramy. Wygramy, widzowie, my wygramy. No i wygraliśmy. I Block Dash Endless. Właśnie tą mapę miałem na myśli na ostatnią rundę. To jest taka mapa, gdzie są fazy. To faza druga. Fazy to znaczy te bloczki. I to są kolejne bloczki, już trzecie. Jak nie wiecie, o co chodzi, zainstalujcie Stumble Guys. Faza piąta.
No i właśnie tutaj mamy fazę ósmą. To faza dziesiąta. Zostałem z tymi ludkami. Na razie nie przegrywam, widzowie, ale może, no może wygramy. Nie wiem, czy wygram to. Ja nie umiem tego za bardzo robić. O nie, widzowie, przegramy. Przegraliśmy. I kto wygrał? Nie wiem. Nieważne, kto tam wygrał. O, wynik sto pięć. A ja nadal jestem w top sto. Znowu sobie zagramy. I pamiętajcie, że filmiki są.